Hejka! W tym wideo przedstawię Ci propozycję treningu górnych partii ciała. Przed rozpoczęciem treningu wykonaj krótką rozgrzewkę trwającą od pięciu do siedmiu minut na dowolnej maszynie cardio. Następnie przejdź do rozciągania dynamicznego. Trening zaczynamy od wiosłowania z użyciem linek wyciągu dolnego. Zacznij od zamocowania odpowiedniego chwytu. Podejdź do wyciągu, chwyć za drążek po obu stronach jak najszerzej. Nogi ustaw na szerokość bioder. Pochyl się i napnij brzuch. Pamiętaj, aby głowa znajdowała się w jednej linii z plecami. Wykonaj ruch, prowadząc drążek do biodra. Przytrzymaj kilka sekund i powoli opuszczaj ciężar, wracając do pozycji wyjściowej. Wykonaj tak cztery serie po dziesięć dwanaście powtórzeń. Kolejnym ćwiczeniem jest ściąganie drążka wyciągu górnego. Zacznij od zamocowania odpowiedniego uchwytu do wyciągu. Wyreguluj wysokość wałków pod uda. Chwyć drążek szeroko nachwytem, usiądź przodem do maszyny, zablokuj uda wałkami. Lekko się odchyl, zepnij brzuch, wypnij klatkę piersiową do przodu. Biorąc wdech, ściągnij łopatki w dół i do siebie i przyciągnij drążek na wysokość klatki piersiowej. Łokcie prowadź wzdłuż tułowia w kierunku bioder. Postaraj się utrzymać napięcie mięśni przez kilka sekund, następnie wróć do pozycji wyjściowej, opuszczając ciężar. Wykonaj tak cztery serie po dziesięć dwanaście powtórzeń. Następnym ćwiczeniem jest wyciskanie hantli nad głowę siedząc. Ustaw ławeczkę pionowo, tak abyś mogła się o nią oprzeć. Podłóż ręcznik. Weź hantle, usiądź na ławeczce, dociśnij plecy. Nogi oprzyj o podłogę. Unieś ramiona tak, aby hantle znajdowały się na wysokości głowy. Pamiętaj, aby palce zwrócone były do przodu, łokcie w linii z nadgarstkiem. Utrzymując prawidłową pozycję wyjściową, weź wdech, a następnie unieś ramiona z równoczesnym wyprostem w stawach łokciowych i wyciśnij hantle nad głowę. Pamiętaj o spiętym brzuchu. Wykonaj tak cztery serie po osiem dziesięć powtórzeń. Kolejnym ćwiczeniem są wznosy bokiem z użyciem linek wyciągu dolnego. Po obu stronach zamocuj odpowiednie uchwyty do wykonania tego ćwiczenia. Podejdź do wyciągu, chwyć rączki na ukos, wykonaj wdech i unieś obie ręce aż na wysokość barków. W najwyższym punkcie zatrzymaj na krótko ciężar, następnie powolnym, kontrolowanym ruchem opuść ramiona, zachowując napięcie. Wykonaj tak cztery serie po dziesięć czternaście powtórzeń.
Następnym ćwiczeniem jest uginanie ramion z hantlami z rotacją. Stań z ramionami ułożonymi wzdłuż ciała, napnij brzuch oraz pośladki. Wykonaj wdech, następnie rozpocznij uginanie z jednoczesną rotacją zewnętrzną, aby finalnie dłoń była skierowana kciukiem na zewnątrz. Zatrzymaj ruch na ułamek sekundy w pozycji końcowej. Wróć do pozycji wyjściowej, powoli opuszczając ramię i wykonaj wdech. Następnie wykonaj taki sam ruch drugą ręką. Pamiętaj, aby nie szarpać ciężaru i opuszczać go kontrolowanie. Ćwiczenie zrób w trzech seriach po dwanaście czternaście powtórzeń. Ostatnim ćwiczeniem jest prostowanie przedramion z użyciem wyciągu górnego. Zamocuj odpowiedni chwyt do wykonania tego ćwiczenia, w tym przypadku jest to sznur. Stań przodem do wyciągu. Chwyć za sznur, trzymaj wyprostowaną, nieznacznie pochyloną sylwetkę. Łokcie trzymaj blisko tułowia, utrzymując prawidłową pozycję wyjściową, weź wdech i rozpocznij prostowanie ramion w stawach łokciowych. Podczas ruchu utrzymuj ciało nieruchomo, ściągnij łopatki, kontynuuj ruch do pełnego wyprostu w stawie łokciowym. W momencie maksymalnego napięcia zatrzymaj ruch na ułamek sekundy, a następnie rozpocznij opuszczanie ciężaru. Wykonaj tak trzy serie po dwanaście czternaście powtórzeń. W pierwszych trzech ćwiczeniach zrób przerwy między seriami trwające do dwóch minut, a w kolejnych trzech ćwiczeniach do maksymalnie półtorej minuty. Ciężar dobierz odpowiednio do swoich możliwości, tak abyś była w stanie wykonać ilość powtórzeń we wskazanym zakresie. Udanego treningu! Jeśli spodobała Ci się moja propozycja, będzie mi bardzo miło, jak zostawisz po sobie znak w postaci lajka, komentarza bądź udostępnisz ten materiał.